Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Kamerzysta, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to teraz możesz stawić tak sam czerwony już subskrybuj, tam na dole, żeby na bieżąco zostawić łapkę w górę, komentarz, prawe serduszko i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was bardzo serdecznie e, przeprosić, że dzisiaj nie ma odcinka, więc po prostu dzisiaj nagrałem już taki, szybki, taki szybki odcinek. E, Nawet nie wiem, czy ja go będę montował, chociaż zmontuję. Tak, będę go montował dzisiaj, ale to jeszcze tak później, później. Tylko zapomniałem po prostu dzisiaj nagrać odcinka, ale po prostu nie miałem dzisiaj czasu nagrać. E, Za bardzo odcinka, po prostu nie miałem tam za bardzo pomysłu, co by nagrać, ale jutro już normalnie, spokojnie filmy będą, więc myślę, że wam się jutrzejszy film spodoba. Bo zaraz będę nagrywał odcinki, żeby już mieć na zapas. Więc chciałbym was bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie, więc do zobaczenia już jutro na kanale, do zobaczenia do kolejnego odcinka już jutro i pa pa!